Witam, Adam Kopeć, Geniusze od urodzenia. Recenzja kursu Magia Nauki autorstwa Bartka Popiela. Magia Nauki to kurs, który ma zadanie Ci pomóc uczyć Twoje małe dziecko chociażby czytania i matematyki, nawet jeszcze zanim pójdzie do szkoły. Ogólnie jego zawartość to pięć modułów: nauka czytania, nauka matematyki, nauka języków, odkryj talent oraz szybka nauka. I moduły składają się głównie z wideo i wyciągniętych z nich nagrań audio. Omówmy sobie poszczególne moduły dokładnie. I tak, nauka czytania zawiera przede wszystkim film tłumaczący dokładnie zasady nauki czytania dla dzieci oraz jak wykorzystać do tego dostarczone materiały. Plus też właśnie nagranie audio z tego wideo. Trzeba przyznać, że ponieważ Bartek tutaj bardzo dużo pokazuje na filmach, nagrania audio są mniej wartościowe, ale są wygodne, ponieważ możesz je słuchać nawet podczas jazdy samochodem. Oprócz właśnie filmu i nagrania audio, masz też program do pobrania, który ułatwi Ci zarządzanie nauką czytania, czyli kontroluje tak w tym tygodniu, w tym dniu masz pokazywać akurat te lekcje, odpalać te filmy albo pokazywać te karty z wyrazami. No i właśnie jeśli chodzi o karty i całą sesję nauki, to jest dwanaście tygodni nauki czytania, czyli pliki P D F z napisami oraz czy też lub nagrania wideo poszczególnych sesji nauki na każdy dzień. Jak wolisz, czy wolisz pokazywać dziecku osobiście karty, czy po prostu posadzić je przed monitorem, puścić film, gdzie jest nagrane, jak Bartek mówi. I tutaj pod spodem jest właśnie tutaj to dziecko, to jest filmik. Puszczę, może będzie akurat słuchać nawet Bartka. Obawiam się, że tutaj akurat to poszło trochę za cicho. To była pierwsza sesja w pierwszym tygodniu. I właśnie zaczyna się od pojedynczych wyrazów, a kończy na całych zdaniach, czyli pod koniec dwunastego tygodnia to już będą pokazywane, czytane całe zdania. Na koniec jeszcze do tego modułu jest kilkanaście gotowych piosenek do wydrukowania. Gotowy plik P D F, podobnie jak wcześniej też są pliki P D F z tymi wszystkimi wyrazami, które będą się pokazywały na filmach. Masz możliwość wyboru, czy wolisz pokazywać dziecku filmy, czy też wydrukowane karty.
Kolejny moduł to nauka matematyki. I tu też podobnie jest film tłumaczący dokładnie zasady nauki matematyki dla dzieci oraz jak wykorzystywać do tego dostarczone materiały. Też jest wyciągnięte audio z tego nagrania. I tu też podobnie, co jest najważniejsze przy nauce matematyki dla małych dzieci, to jest plik P D F z gotowymi stronami zadrukowanymi kropkami. Tych stron jest sto i zawierają kropki od jednej do stu, czyli na pierwszej jest tylko jedna kropka, na ostatniej jest aż sto kropek. Podobnie jak w module pierwszym, tak tu też jest coś, co wspiera Cię w kontrolowaniu programu szkolenia. Tym razem jest tylko prosty plik P D F. Cały program szkolenia nauki matematyki, tak naprawdę nauki liczebności liczb od jeden do stu, właśnie liczebności nie ma tutaj cyfr, tylko sama liczebność kropki od jeden do stu, jest podzielony na dziesięć tygodni nauki. I tu właśnie tak samo jak przy czytaniu u Bartka Popiela, tydzień to jest rozumiany przez pięć dni. W sobotę i niedzielę zostawiasz sobie na odpoczynek, relaks. I tu masz do wyboru albo pokazywanie plików P D F, albo nagrania. Zobaczmy, może tu się uda odpowiednio głośniej. Jest na maksa, żeby było słychać Bartka.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
I właśnie takie krótkie filmiki przygotował dla Ciebie Bartek, uczący Twojego dziecka liczebności. Tak, od jeden do stu. Rośnie później ilość kropek na tych poszczególnych slajdach i też odpowiednio ich kolejność jest mieszana. To nie jest zawsze po kolei, jak, jak tu była. To tylko pierwsza sesja tak wygląda. Kolejnym modułem to nauka języków. Tym razem tylko film tłumaczący dokładnie zasady nauki języków dla dzieci oraz jak możesz w tym wspierać swoje dziecko, plus nagranie z niego audio. To jest odpowiednio dłuższy filmik, możesz właśnie posłuchać, co może pomóc swojemu dziecku uczyć się języków, co sprawi, że ono będzie chciało uczyć się języków. Kolejny moduł, odkrywanie talentów, czyli film, w którym Bartek tłumaczy, jak możesz odkryć talenty swojego dziecka i pomóc mu je rozwijać. Analogicznie jak we wcześniejszych modułach jest też nagranie audio z niego wyciągnięte. Odkrycie właśnie talentów twojego dziecka, w czym jest najlepsze, przede wszystkim sprawi mu dużo frajdy i radości, bo nawet my dorośli najbardziej lubimy robić to, co nam wychodzi, najbardziej nas to cieszy.
A jeśli odkryjesz ze swoim dzieckiem już we wczesnym dzieciństwie, co lubi robić, to też będzie wiedziało, co chce robić w życiu i może osiągnąć mistrzostwo, specjalizację w tym, w czymś jest dobre. A specjaliści zarabiają naprawdę dużo. Piąty moduł to szybka nauka. Dla trochę starszych dzieci, bo tak naprawdę nauka czytania i matematyki to możesz już zacząć nawet przed pierwszym rokiem życia. Ja swoją córeczkę Hanię zacząłem uczyć, jak miała jeszcze sześć miesięcy, aktualnie ma osiem z kawałkiem i już jej pokazywałem pierwsze karty z wyrazami, później doszła do tego matematyka. Oprócz matematyki i czytania możesz już zacząć języków obcych. Przecież w zależności od tego, w jakim kraju się dziecko urodzi, to takiego języka będzie się uczyć. Dla dziecka każdy język jest obcy, bo ono jeszcze nie potrafi mówić. A wprowadzanie nowych języków właśnie we wczesnym dzieciństwie jest łatwiejsze. Dzieci znacznie łatwiej uczą się języków niż dorośli. Dobrze, wróćmy może właśnie do szybkiej nauki. Tu już mówiłem, dla troszkę większych dzieci niż jeden rok. Tak żeby opanować już te techniki, potrzeba trochę doświadczenia i wyobraźni. Na ten moduł składają się cztery filmy z technikami, narzędziami, które ułatwią Twojemu dziecku zapamiętywanie. Tym razem nie ma do niego audio, tylko filmy z Bartkiem, który tłumaczy techniki czy też narzędzia. No i pierwszy film to technika hakowa, drugi technika łańcuchowa, trzeci technika postaciowa, a czwartą techniką, a raczej narzędziem są mapy myśli i Bartek dokładnie tłumaczy, jak te techniki, narzędzia pomagają w zapamiętywaniu, jak je należy wykorzystywać, żeby zapamiętywanie było proste, zabawne i skuteczne. Przejdźmy teraz do mojej opinii. Ja jestem tatą małej Hani, która ma aktualnie trochę ponad osiem miesięcy. Od początku wiedziałem, że będę chciał ją wcześniej uczyć czytania i matematyki. To głównie w oparciu o metodę Glena Domana. Głównie w oparciu o tą metodę też są materiały Bartka. Dodatkowo jeszcze wynikają z jego doświadczenia w nauce małych dzieci. I cena materiałów do nauki czytania i matematyki, takich bardziej papierowych, na rynku jest porównywalna do ceny kursu Bartka, czasami większa.
Ponieważ ja wiedziałem, że chcę uczyć Hanię i że ma mi to sprawiać przyjemność, mi kurs Bartka się podobał, ponieważ właśnie zawierał i naukę matematyki, naukę czytania, informacje, jak pomóc mojej córce uczyć się języków, bo tu według Glena Domana, Bartka Popiela i jeszcze wielu innych osób, małe dzieci mogą uczyć się i matematyki, i czytania, i języków obcych, bo tak naprawdę dla dziecka wszystkie języki są obce, bo ono się ich dopiero uczy, czyli w naszej sytuacji polski to też dla dziecka język obcy. I jeśli mu dołożysz kolejny, to ono w tej pierwszej fazie też będzie się go uczyła tak samo jak języka polskiego, tak samo łatwo. Jak się nauczy polskiego, też w tym samym tempie może się uczyć jednocześnie angielskiego, a może nawet więcej ilości języków. Dlatego mi kurs Bartka Popiela bardzo się podobał, ponieważ mogę zapewnić mojej córce lepszy start już na początku. Przejdźmy właśnie do analizy cen. No, za kurs to sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jak już wspominałem, tyle mniej więcej kosztują materiały na rynku do samej nauki czytania i matematyki. Tu mniej więcej te moduły się pokrywają w materiałach papierowych, no jednak jest trochę więcej, no bo są jeszcze dodatkowo cyfry i pewnie harmonogramy, które pokazują dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, czego u Bartka nie ma, ale w tych materiałach papierowych nie ma tak dokładnego omówienia, jak powinieneś uczyć dziecka czytania i matematyki, a to są tylko dwa moduły. Bartek daje Ci jeszcze przecież moduł do nauki czytania języków, do odkrywania talentów Twojego dziecka i do szybkiej nauki. To są te dodatkowe rzeczy. No też właśnie filmy, które możesz pokazywać dziecku, są dużym ułatwieniem w porównaniu do modułów papierowych, które możesz kupić. I tu ważne, że Bartek Popiel daje Ci sto procent gwarancji na ten produkt. Jeśli w przeciągu trzydziestu dni zdecydujesz, że on nie był dla Ciebie, nie był dla Twojego dziecka, to zwróci Ci całą kwotę. Ale nawet zanim wydasz te pieniądze, możesz się zapisać za darmo na kurs, jak nauczyć dziecko czytać i liczyć, poświęcając na to mniej niż pięć minut dziennie. Zauważyłeś, jak krótkie były te filmiki, a ich wystarczy w ciągu dnia pokazać trzy odpowiednio do matematyki, trzy odpowiednio do czytania. I wystarczy się zapisać na tej stronie i dostaniesz dostęp do trzech filmów za darmo, tłumaczących Ci, jak uczyć dziecko czytania, później matematyki, a później jak zwrócić uwagę na koncentrację. Czwarty film, tak, ten tu adres pod spodem, to już jest konkretnie adres do oferty produktowej. Tu jak też jest nazwa, jest wideo czwarte. To wideo czwarte to jest jeden z filmów z modułu piątego szybkiej nauki, technika hakowa. I jeśli chcesz, możesz od razu wejść na ten link poniżej albo w opisie wideo i kupić produkt albo wypróbować wiedzę Bartka. Sprawdzić, czy to, co on przekazuje, jest odpowiednie dla Ciebie i dla Twojego dziecka. Pozdrawiam, Adam Kopeć, geniusz od urodzenia. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat nauki Twojego dziecka i jak możesz mu pomóc rozwinąć w pełni jego potencjał.